Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem wspaniałym, fenomenalnym, który już robiliśmy na kanale, tylko w wersji elektrycznej. Dzisiaj zrobimy wersję akustyczną. Chodzi o utwór zespołu Cjalis pod tytułem Egzorcysta. Akordy potrzebne do zagrania utworu: A-moll, E-dur, C-dur i G-dur. Bicie, jakiego używamy, jest to połówka bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry i całe bicie, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Utwór dzielimy na dwie części, motyw zwrotkowy i refrenowy. Zwrotka na połówkach bicia A-moll, C-dur i E-dur, całe bicie. I to gramy cała zwrotka na tym motywie tylko. Kiedy z barku znika alkohol, z kurtki giną papierosy, z lodówki sucha krakowska, po dwadzieścia trzy złote za kilogram. Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy na połówkach bicia A-moll, E-dur, C-dur, G-dur i w kółko A-moll, E, C i G. Egzorcysta za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy, jak z fakturą będzie drożej. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Na razie trzymajcie się płatki. Wersję elektryczną zostawiam wam link pod spodem. Grzesiek już kiedyś robił, jeśli ktoś chce na elektryka oglądać. Miłego na razie, trzymajcie płatki.